<clears throat> Siemanko widzowie, z tej strony znowu ja Młody. Dzisiaj jedziemy wywieźć trawę. Tak, trawę, trawę, takie coś, takie ten. Stąd. Tutaj trochę drzewek widzowie pościnałem. Trochę drzew tutaj ściąłem. Tu mam to po prostu takie większe kawałki. Jak szło, ścinałem tam z górki, tutaj poszłem i tu jest parę drzew też ściąłem. Ale dobra, <clears throat> trzeba dzisiaj szybko zarobić pieniążki. Bo ten, gadałem z tym, z takim panem, co nie? On ma ten, ma jakiś ciągnik na sprzedaż. I właśnie chciałem go kupić, chciałbym go kupić, widzowie. Też chyba też Zetor, a tego sprzedał, na razie wystawiłem go. Nagrywam to pod koniec tamtego filmu, który się wysyła. W sumie tamten film się wysyła, to ja zacząłem nagrywać. W sumie teraz jak się... Teraz w sumie widzę jak wyważy... Ale fajną kasę mam. Yy, trochę mniej niż ostatnim pod koniec tego odcinka. Ale w tym odcinku dziesięć tysięcy chyba będzie. I powiem tutaj tak, że się zdziwiłem, bo... Czekaj, co to z, z ofertą po prostu. Wymiany. Ale nie wiem, czy na to wymianę zgodzić. Ciągniczek, Zetor i Polonez za ciągnika do remontu. No ja nie chcę ten, bo Polonez mi się sto procent przyda jeszcze. Ale mogę, ma, maluszek jakiś też może by się trafił. Na razie jedziemy trawę sprzedać. Tego Zetora chcę wymienić jak najszybciej. Myślałem o ciągniku cztery na cztery. No to też by się przydało. Więc ten, yy, fajnie by było. <clears throat> yy, I jestem ciekawy, czy ktoś z was jedną rzecz zobaczy na gospodarstwie. Dlatego się moja suma pieniężna zmniejszyła. Dawaj, dawaj, dawaj. Zdążymy. Myślałem, bo jak byłem tam na targach, to myślałem o... Czekajcie, zjadę. O Władimircu. No ale to, to Władimirca bym się trochę dokupił, bo taki dziwny, taki po prostu in, inny stan był po prostu, taki niezdatny na, na tą chwilę akurat do jazdy. Tu woda jest.
Powiem wam, widzowie, tak gdybym nie grał na automacie, teraz gram akurat na kierownicy, sobie podpiąłem. Nie gram na automacie, a grałbym na manualu, bez sprzęgła. To by było jeszcze lepiej. Petromimy mi, otwierajcie mi. Dzisiaj chyba też będziemy sprzedawać drewno tamte, które pociąłem. Ale jeszcze nie wiem. Będę musiał jeszcze, chyba dzisiaj jeszcze będę ciął. Pół, widzisz tutaj. Czekajcie, to bo też tak damy. No dawaj, dawaj, leć, leć, leć. sto sześćdziesiąt pięć złotych, to tak jak wtedy. Tak, tak jak wtedy. Jestem ciekawy, czy wy byście się chcieli to, bo ja mogę tam jeszcze... Obok ja mogę płot powiększyć, ale stwierdziłem tak. To gospodarstwo będzie już za, za duże dla mnie. Bo to będzie tak, że ja będę taki mały ciągniczek będę miał. A ten, a myślałem też o tym, żeby ten... <clears throat> żeby silos postawić, bo mam łąkę, która jest też gotowa do zbioru. Ale czekam jeszcze jeden, żeby była jeszcze wyższa, bo będzie lepiej dawać wtedy trawki. Tutaj ogólnie widzę, ten Zetor jest fajny? Jest fajny. Tylko mu mocy brakuje. Ma te trzydzieści koni, ja chcę sobie zrobić ciągnik pięćdziesiąt pięć z cztery na cztery, widzowie. Jak on z pustą przyczepą ledwo co to daje radę pod górkę leciutką. Tak gdzie bym polonezik dawałby z tą pełną przyczepą. Nie wiem, czy widzowie wam pokazywałem tamtą łąkę, ale się dzisiaj zaraz przejdziemy się polonezem. Że to jest tak, że patrzę pod jaką on górkę, ale to, to ledwo co jest przeniesienie. Tak zechcę zmienić.
<clears throat> Ogólnie widzę, tutaj mogę sobie przedłużyć odtąd, dotąd i tam, dotąd. Nie chcę na razie, tam to wystarczy. Nie przyczepa odstawić, gdzieś tutaj bym odstawił. No może. Jeszcze jak będzie się wyjeżdżał, to żeby mi nie zawadzała tutaj miejsca. Zgasimy sobie. Ogólnie widzowie, <clears throat> ja muszę to trzeba przekrócić gdzieś dotąd. O. To jest za długie po prostu. Dobra, widzę, żeby to przesuniemy sobie. A gdzieś tutaj, o. A to co to, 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 to. To też trzeba. A na pewno widzę dużo z tego, mało z tego drzewa nie dostaniemy, no bo trochę tego drewna jest, a nie oszukujmy się. To parę więcej drzewek kopciałem, bo po prostu były jakieś krzaczki i ten. Mówię, a nie sprzedam tego, po co mi to na rozpałkę będę miał. O, związ amerykański. To jest dęba. Myślałem, że wiąz amerykański wam powiem. Ten, ten wiąz amerykański też chyba taki też może choć przeskoczymy. O, jesteśmy. Gdzieś te drzewa wycinałem. No i co, to chyba pójdziemy po te drzewo, po te, o, tą sosnę. Z trzydzieści pięć będzie mieć. Dobra. Idziemy jak najniżej, bo czasu mało. Aga! O, poleciała. Ile to ma gałązek? No to tutaj malutko by poszło. Tu są już trochę większe. A jeszcze tutaj kocuszę kopciną. I to wrzucę sobie. Już jest filmik! Dostałem powiadomienie. Teraz. Już filmik jest, więc...
No wiecie, widzę, też nie chcę jakoś przesadzać, żeby to drzewo nie było też takie, wiecie, że u to dam tego, za dużo tutaj przy... No tutaj gdzieś po sześć metrów próbuję ciąć. I tak mi zazwyczaj się udaje. No to mamy takie, no sześć, takie sześciometrówki mamy. Wszystko trzeba przerzucić przez siatkę. No nie wiem, czy dzisiaj będziemy to sprzedawać. Jeszcze dzisiaj gdzieś jadę o piętnastej chyba do klienta. Jak się uda. Wiecie, widzę, jest następny dzień. Chłop ma też chyba jakiś rozsiewacz będzie mieć. Nie wiemy, zobaczymy jeszcze coś z tą kosiarką. Czy ktoś ją kupi. Ogólnie ta kosiarka jest fajna. Tylko ten. O, i zapomniałem wam widzowie powiedzieć. Bo tam wam chyba tam w tamtym filmie wam powiedziałem. <coughs> Zapraszam serdecznie na mojego y, Discorda. Serwera, serwer Discord dla widzów. Zapraszam bardzo. Czekaj, czy to się opłaca? To ma sześć i pół. Niech będzie. To się sprzeda. Czyli co, ja bym to jakoś chciał przejść. O, przepraszam. O, tego drzewa też za dużo nie mamy, no bo... Bo trochę dużo tego by drzewa było. A tę końcówkę tutaj damy, o. O, tutaj mam takie, wiecie, wiecie, takie coś. Takie coś, czego nie, nie chcę sprzedawać. Ten dąb. Dęba chyba. Nie wiem, kiedy go pojadę sprzedać. Jak mi drzewo nie wypadło? Nie. Dęba dam tutaj, o, z tymi pójdzie na sprzedaż. Dobra, widzowie, pójdziemy jeszcze jakieś drzewko wytniemy. Może te. Nie wiem, widzowie, która by tu wyciąć, która będzie wyższa. Te ma trzydzieści dwa chyba. Te. Lecimy. Tylko żeby gdzieś tam mi nie poleciało. Nie wiem, tu. Piłę, jak wam mówię, kupiłem taką fajną, mi się tak podoba, widzowie. Uwaga. Gdzieś się chyba na płocie oparła. Ta, na płocie się oparła albo na garażu. Na stodole. Ale gałęzi to ma dużo, nie tam jak tam, to no mówiłem. O, czekaj, może gdzieś tutaj obetniemy. O, jest gites. O, powiem tutaj taka jeszcze przy płocie przytniemy i taka będzie niech. Tak jak ten, przy płocie, tak powiem, przytniemy tutaj tak, o, jak jest kreska.
Czekajcie, no tak tego trzeba przypchamy. Nie wiem, czy nie za dużo, ale dobra. Samolot leci. Wiecie, to tak po kawałku będę to trzeba ciągnąć, bo mi się nie opłaca całego. A gdzieś tutaj o niech będzie. Dużo filmu nie mam nagranego. Wiecie, widzowie, bo ja dzisiaj też chcę trochę szybciej skoczyć nagrywanie, bo też jakby się udało, to bym parę rzeczy jeszcze muszę porobić. Ja to może gdzieś z piętnaście, piętnaście metrów to jeszcze mam. To gdzieś to piętnaście, to gdzieś tutaj o. <clears throat> Za mało nawet. Dobra, czekaj, to tutaj damy, o, chodź tu. Drzewo, chodź tu. Drzewo, spokojnie. Sorry, widzę, że się nie odzywam, ale próbuję się skupić z tym drzewem. To jest trochę mniejsze kłady są też. No widzowie, wiecie, jak to nasz tu na ten na oko ciąć, to to... Na oko to nawet by i niewidomy pociął. No no. Przepraszam, wymsknęło mi się. <clears throat> Ogólnie trochę chory jestem, widzowie. Widzicie, widzowie? Poświęcam się dla was. Proszę, proszę was bardzo o zostawienie łapki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. Proszę. <clears throat> Przed chwilą co lekarstwo piłem, już mnie gardło boli. Jakbyście się zapytali zaraz, co za lekarstwo, herbata malinowa, miód, cytryna. Bardzo dobre. Wiecie, widzowie, tutaj na razie sobie drzewo poukładam. Jak będzie w dobrym stanie, to to sprzedam, bo widzowie, na razie bo mi schodzi gdzieś siedemset złotych za miesiąc mi wychodzi. Jeszcze jak tnę piłą, to jeszcze trochę więcej, bo tam paliwo zaliczę ci jeszcze takie inne, tą mieszankę chyba jak tam wchodzi, nie wiem, co do T P wchodzi. Co ja nie pamiętam.
Prawie widzowie. Jest piętnaście minut z drzewem filmu, no ja w to nie wierzę, widzowie. <coughs> Przepraszam. Musiałbym się wysmarkać, a nie mam nigdzie chusteczki pod nosem. Ej, to nie jest chusteczka. Hops, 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 hops. Tutaj też jeszcze drzewo damy. <clears throat> I co, powiedziałem, no tu łąkę wam pokażę. Bez przyczepki tym razem. Więc jest przed filmem. Na serio, przed filmem była taka akcja. W sumie zanim ten, zanim przywiozłem te nowe maszyny, czyli tylko przodem zahaczyłem. Za mała brama jak dla mnie. <laughs> Czekajcie, to sobie to trzeba dobrze ustawić. Ten poloneziku. Nienawidzę, nie wierzę w tego poloneza. On ma... On tak... A po prostu on jest stworzony do latania bokiem chyba. Dziadek miał mieć na początku, miał te większe podwórka, a później stwierdził, że to do niego za duże, czyli czuje się, czuje się lepiej na mniejszym. Nagrałem filmik, jak wracałem z tą kosiarką i z tym, ale no było do wycięcia, jak ja tutaj ciągle latałem bokiem w tym lesie, bo nie mogłem wyjechać. No i widzicie, co się dzieje. Jestem kierowca z prawdziwego zdarzenia. W sumie jak tam bym pojechał, to by tam podjechać i tam. No to dobra, plan. W sumie mogłem tamtędy podjechać. To jest zawsze lepiej. Tylko tam bym w jeziorze pewnie skończył, to tamtędy to nie. To nie, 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 to nie dla mnie. Lecimy tym polonezem. Polonez. Tu, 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 tu. Czekaj, jak to się jechało? O tak.
To nie jest to. Nie jest ta łąka. Lecz to jest ta, otóż ta piękna łąka. A to ta, ta łąka. A czego może będzie większa? Dobra, wracamy, no trzeba nawrócić. Co będę mówić? Tym razem widzę, nie jedziemy inną drogą, nie jedziemy główną, spokojnie. Jak otopię polon poloneza, to będzie ten nagrane. No i żebym coś nie widział, już jestem ślepy. Czekajcie, sobie okulary kupię. Drizda jakiś. Nie, akurat ty mi nie mogłeś tutaj. Kto pamięta te po tutaj jak tą drogę i te pole, to wie. O nie, tam jest to jezioro. Widzowie, boję się, że mogę go utopić. Jakby tak było, to ja nie wiem. To, by, to bym tego filmu chyba nie opublikował, ale nie, opo nie utopiłem go spokojnie. Na nasze pole. Moje znaczy. Ale że prędkości, dobra, tutaj można fajnie bokiem zawsze polatać. Ja B M-ko zawsze, jak miałem E trzy sześć ze spływanym dyfem. Jak tam tak kolega, kolega mówi. To się jeszcze kawałek przejedziemy. Czemu, żeby nie... O nie, tu stoi, ja nie hamuję. O! A co jakoś się nie mógł nie zalać. Musiałoby być fest ciepło, żeby tej wody nie było. Czekajcie, widzę, tutaj czy będzie tak jechać. Ładnie, pięknie. Już arkę źle postawiłem, trochę krzywo. A żebym robił zdjęcie, tak żebym jakoś tutaj oparł. Czekajcie, to, to, to normalnie wjechać bym wjechał, tylko musiał, muszę coś w ustawieniach zrobić z lusterkami. Bo jest takie coś tam w opcjach. Jestem, widzę, cię... Dobra, zamykamy. Poloneza zgasimy.
Napiszcie mi widzowie, czy zobaczyliście tą rzecz, którą kupiłem. Oto tym pięknym... Yy, czekajcie. Tak, o, trzeba zrobić, bo ja kiedyś pamiętam jak ten... Oto tym pięknym akcentem. Czekajcie. Miał być piękny akcent i było. Jak Mafia Solec na drugim sezonie yy, tego. Na drugim sezonie od zera. Dobra, trzymajcie się. Miłego wieczoru życzę wam. Cześć.